Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich. U nas pogoda w Anglii cudowna. Wiosna, słonecznie, ciepło, błękitne niebo, płynące chmury po niebie. A ja mam w sobie taką wdzięczność za ostatni weekend, za to, że mogłam z wami wszystkimi, którzy byliście ze mną, spędzić ten czas, że uczyliśmy się nowych rzeczy o Bogu. Uczyliśmy się o tym, jak On mówi, uczyliśmy się, jak, jak Go lepiej usłyszeć, uczyliśmy się o tym, co, co jeszcze raz nas bardziej i bardziej przybliża. I pomimo, że dzisiaj znowu mamy Najot, czyli znowu szkołę słuchania Boga, to <clears throat> znalazły się osoby, które, które po prostu chciały jeszcze pobyć w tej atmosferze, chciały się zastanowić nad pewnymi rzeczami, poświęcić Bogu czas. I to jest takie, to jest takie, takie piękne móc iść, iść z ludźmi, którzy też chcą, nie? Których nie trzeba ciągnąć za uszy, wiecie, tłumaczyć, namawiać. Wiecie, jak to czasami ludzie przychodzą i mówią, że o, ja tam w Boga nie wierzę, albo że Talita to sekta i w ogóle, nie? A ja myślę sobie, Że jakby okej, wiadomo, że w świecie będą różni ludzie, będą różne rzeczy mówić, będą różne rzeczy robić, ale to jest cudowne przebywać z ludźmi, którzy chcą, dla których te treści są ważne, którzy po prostu mają w sobie ten taki zapał do tego, żeby być z Bogiem, żeby Go poznawać, żeby siebie zmieniać. Wcale dużo czasu nie chcą spędzać na jakichś rozpaczach, rozkminach, tak, ale na jakimś nie wiadomo czym, ale po prostu chcą poznawać Boga po to, żeby Go zanieść do innych. I to mnie y, cieszy bardzo, tak, że y, my zaczynamy zabiegać o Boga, y, że mieliśmy taki, taki obraz y, takiej owieczki patrzącej w oczy Bogu, wyczekującej, taki który, obraz, który gdzieś tam pojawił się w internecie, myśmy go jakby zaadaptowali do, do tego, co my robimy. Y, I myślę sobie, że y, nie ma nic lepszego w życiu, niż nauczyć się, jak się, jak, jaką osobą jest Bóg Ojciec, jaką jest osobą Jezus. Nie ma nic lepszego, żeby zrozumieć te tematy, a potem wychodzić do ludzi właśnie po to, żeby, żeby do nich mówić, ponieważ Bóg chce dotrzeć do każdej osoby. Więc chcę się dzielić tym, że pomimo, że słońce nam waliło przez okno, które wszystkim nam się podoba, i że było ciężko może usiedzieć, że było, było trudne, tak, że, że niedziela dla mnie osobiście była bardzo trudna, bo ja miałam oazę, potem miałam ten weekend, potem miałam jeszcze spotkanie jedno wieczorem, że y, myślałam, że w poniedziałek będę wystrzelona w kosmos, wiecie, że będę zmęczona, nie byłam. Nie byłam, bo nie ma nic męczącego, kiedy, kiedy mamy w sobie, w sobie motywację tego, że chcemy coś robić dla Boga, że robimy z Nim, że wiemy, że On jest z nami we wszystkim, tak? Że nie było we mnie zmęczenia i to było takim zastanowieniem. Ja już sobie zaplanowałam, że co ja zrobię w poniedziałek, a ja miałam mnóstwo energii w poniedziałek, tak? Nic jakby mnie nie, nie zwaliło, nie zwaliło z nóg i bardzo się cieszyłam tym, że, że ta atmosfera obecności Bożej, ta atmosfera Jego takiej dobroci, miłości, niezależnie od okoliczności wokół nas, niezależnie od tego, ile pracy musimy podjąć, tak? To, to ona po prostu jest, jest na wyciągnięcie ręki. I myślę sobie o tym, że każdego poranka budzę się i atmosfera Boża jest na wyciągnięcie ręki, że Że pomimo takiego, takich ludzkich naszych obostrzeń w sobie, które mamy wszyscy, po prostu Bóg jest. Nie? I myśl, że budzisz się rano i z taką myślą się budzisz, z taką myślą patrzysz w niebo od rana i mówisz do Boga, dobrze, że jesteś, jest czymś takim niesamowitym, jest czymś takim dobrym, że ta dobroć rozlewa się, że bardzo to trudne jest patrzeć na ludzi, którzy rzeczywiście jakby cierpią, bo y, cierpią, bo ciągle czegoś nie chcą. Nie? Cierpią, bo ciągle czegoś nie chcą, że, że nie przełamali pewnych rzeczy w sobie. A mnie cieszy ten weekend, cieszą mnie ci ludzie, cieszą mnie słowa, które padają, cieszy, cieszy mnie to, że możemy razem się zbierać w jednym miejscu, rozważać słowa, patrzeć na myśli, skupiać się, wołać do Boga, odstawiać weekendowe sprzątania, robienie jakichś rzeczy, tak? Właśnie po to, żeby, żeby być dla Boga. Potem miałam spotkanie też z mężczyznami, no jeden z mężów właśnie mówi, bo żony nie było, żona była na weekendzie z nami, a mąż mówi, że no, że on po tym weekendzie nie ma nic przeciwko temu, żeby handlować dziećmi, je sprzedawać gdzieś. Oczywiście to jest taki żart, nie? Ale myślę sobie, że to jest taki, wtedy taki podwójny trud, kiedy, kiedy tata zajmuje się dziećmi, mama jest na weekendzie albo odwrotnie, tak? I, i po prostu podejmuje ten trud, żeby współmałżonek mógł być, przeżywać takie rzeczy, żeby chciał, tak, że daje takie wsparcie. I pomyślałam sobie, bardzo lubię tego mężczyznę, bo on ma w sobie taką szczerość, wiecie. Tak, miałem dość własnych dzieci po weekendzie, tak, ale podjąłem to po to, żeby moja żona mogła tam być. I to jest yy, Miłosz, Miłosz. <laughs> Miłosz, przylatuj do nas. Przylatuj. E, że w momencie, kiedy jest takie właśnie udzielanie sobie nawzajem takiego e, realnego wsparcia, nie? Że chcę, żebyś rosła, chcę, żebyś rósł, chcę, żebyś miała czas z Bogiem, właśnie taki, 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 w którym jesteś. I myślę sobie, <clears throat> że my mamy bardzo dużo takiej możliwości uczenia się, wiecie, bycia. I po całym tym weekendzie dzisiaj mamy ten najot, Szkołę Słuchania Boga u nas. Ja już od rana też chodzę i słucham Boga i mówię, co dziś, co dziś chcesz nam pokazać, co dziś chcesz nam powiedzieć. I jest we mnie taka ekscytacja i cieszenie się tym wszystkim pośród różnych rzeczy, które są trudne, pośród obowiązków, pośród tego wszystkiego, o czym myślę, że jeszcze to mam nieogarnięte, tamto mam nieogarnięte, że, że chciałabym, żeby różne rzeczy się działy, ale potem myślę, że okej, że to jest okej, tak, że być z Bogiem Odłożyć pewne rzeczy właśnie po to, żeby pobyć z Nim. Więc dzisiejszy ranek rozpoczynamy z Nim. Dzisiejszy poranek wołamy do Niego i mówimy, że cieszymy się, że jesteś. Oczekujemy słów, które mówisz do nas. Chcemy słyszeć Twój głos od rana. Chcemy Twój głos nieść do innych. Chcemy przychodzić do ludzi, którzy Cię szukają i być odpowiedzią na ich modlitwy. Chcemy być rozwiązaniem problemów w życiu ludzi, którzy przychodzą i, i po prostu potrzebują rozwiązania problemów. Chcemy być tym przekazem do ludzi. <laughs> Miłosz pisze, że zawsze chętnie, dobrze Was mieć. Miłosz, my też Ciebie mamy i też się cieszymy, że jesteś nasz. <laughs> Karolina pisze, że nie wyobraża sobie innego życia i nie chce innego. No ja tym bardziej. Wiecie, my drużyna pierścienia, tak? <laughs> My drużyna pierścienia. Chcemy iść, chcemy iść, chcemy słyszeć, chcemy być rozwiązaniem, chcemy być pocieszeniem, chcemy być tymi, którzy jak najmniej jakby tak skupiają się na sobie, zajmują się sobą, grzebią w żołądkach sobie, tak? Chcemy być tymi, którzy chcą słyszeć głos Boga po to, żeby zanieść go do innych. I pamiętam tego hasła, które kiedyś w kościele czytałam, ono w Gubinie, w kościele takimi wielkimi literami było napisane o tym, że chyba, chyba był cytat z Jana Pawła drugiego, że nikt z nas, że żaden chrześcijanin nie, nie powinien jakby spokojnie tak obsiąść, usiąść, e, wiedząc o tym, że jeszcze tak wielu ludzi nie słyszało o Jezusie Chrystusie. A ja bym jeszcze to trochę prze, przemieniła i powiedziała, wiedząc o tym, że jeszcze ręka boskiej pomocy, boskiego wsparcia, miłości i dobrego słowa nie dotarła do ludzi, tak? Ja czasami tak patrzę, wiecie, że czas, czasami jest tak, albo może nawet bardzo często, że trzeba bardzo dużo się z ludźmi naszarpać, żeby oni coś chcieli, nie? Dlatego ten weekend był, był takim wielkim wytchnieniem dla mnie. Pobycia z ludźmi, którzy po prostu wyrzucili wszystko z rąk, yy, którzy przyszli, żeby pobyć z Bogiem i porozważać jeszcze, co możemy zrobić z Bogiem, co możemy bardziej w Nim zrozumieć, wcale nie w sobie, ale w Nim. I za to, za tych wszystkich współmałżonków, którzy byli w tym dniu w domach ze swoimi dziećmi, właśnie po to, żeby druga osoba mogła być i słuchać. I wydaje mi się takie cudowne, takie miłosne, takie wspaniałe, dające wsparcie, że ja nie wiem właśnie, nie podziękowałam nikomu, kto kupił mleko, cytryny do herbaty i inne rzeczy. Bardzo dziękuję, ktokolwiek to był, że, że, że jesteśmy sobie nawzajem też takimi aniołami, że nie robimy bez jakiejś takiej łaski pewnych rzeczy, że, że potrafimy zadbać o jakieś takie podstawowe rzeczy.
Fajnie. Lubię takie życie. Lubię takie życie i cieszę się, że jestem uczestnikiem tego, że Bóg mnie zaprosił do takiego życia. Daj Boże, szczęść Boże wszystkim, że Bóg zaprosił do takiego życia, które po prostu nie jest, nie jest takie... Ja lubię prozaiczność życia, ale powiem tak, nie jest takie prozaiczne, nie jest skupione tylko na tym, że zarabiam pieniądze i je konsumuję, że konsumuję jedynie życie, że jestem też dawcą w życiu. I pamiętam moją modlitwę dwadzieścia lat temu, kiedy tu przyjechałam. Powiedziałam do Pana Boga, że ja nie dam rady tak żyć, że będę żyła tylko konsumując i będę cieszyła się z tym, że, że omijają nas problemy, które dotykały nas w Polsce, że tu przyjechaliśmy, ale jakby to, że dałeś nam komfort życia, to jest za mało. I to mnie cieszy, tak? To mnie cieszy. Cieszy, że była we mnie ta modlitwa, była ta potrzeba serca i Bóg na tę potrzebę mojego serca odpowiedział i ja mogę być uczestnikiem takiego życia. I dzisiaj całe te tyłem do ołtarza niech będzie moim uwielbieniem Boga w moim życiu, w tym, co się dzieje, w ludziach, którzy są odpowiedzią na moją modlitwę, bo ja to często opowiadam, że, że jakby czułam się tutaj przez ten pierwszy rok taka samotna i taka goła, bez wszystkiego, bez wspólnotowości, uwielbienia, wiecie, bez nauczania, bez tych wszystkich rzeczy, takiego pogłębiania tych wszystkich treści razem z innymi, którzy tak samo chcą, dla których to samo jest ważne, że nic nie jest innego ważne, to wtedy modliłam się, mówiłam: Panie Boże, poślij aniołów do mnie. Jeżeli nie będzie ludzi, poślij aniołów, żebym tutaj w Halifax nie siedziała sama. I tych aniołów tyle się pojawiło, tyle osób i każdy z nas, to co jest pewne, to my jesteśmy bardzo niedoskonali. Bardzo niedoskonali, ale wielu z nas, naprawdę wielu, bo też jest wielu, których ta prawda nie dotyczy niestety, ale wielu z nas, to co łączy nasze serca, to to pragnienie Boga wspólne, nie? To wspólne pragnienie Boga, więc fajnie. Więc niech ten dzień dzisiaj będzie oczekiwaniem na nasze znowu wspólne spotkanie wieczorem, tak? Chcę żyć tym, co Bóg dzisiaj powie, co On dzisiaj wymyśli, co On dzisiaj przyniesie do nas. Cudowne, cudowne, cudowne życie. Kiedyś był taki serial, chyba Cudowne Życie. Tak myślę. Więc ja mam cudowne życie. Czy jest jeszcze ktoś, kto ma cudowne życie?
Czytam, co piszecie. <laughs> Sonia pisze, Talita to Boże spełnienie mojego życia. No, taka nasza nieidealna Talita, ale fajnie jest, nie? Fajnie, mieszkamy obok siebie, czasami się kłócimy też, nie? Złościmy na siebie. Czasami nam jest ciężko sobie przebaczyć różne rzeczy, ale jest fajnie, że jesteśmy razem, bo to, co, to, co łączy i co tworzy Talitę, to są ludzie, którzy chcą, którym się chce, nie? Ja, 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 fajnie, fajnie. Mm. No, Karol, ty to masz też jeszcze oprócz cudownego życia, to masz cudowne rzecz, że, dzieci. Monika, strasznie ci dziękuję za ogromny kawał torta wczoraj. Wychodziłam, żeby odwiedzić diakonię medialną wczoraj wieczorem i idzie Jarek z tortem. Dzisiaj na pewno go skonsumujemy. Tak. A dzisiaj, poza tym, są urodziny mojego brata, pierworodnego syna Grzesia. Więc jeżeli możecie pamiętać o Grzesiu Zubryckim i pomodlić się o to, żeby on też miał cudowne życie, to módlmy się, bo dzisiaj Grzesia urodziny. Dzisiaj Grzesia urodziny. Cudowna odmiana życia w Halifax. Wspaniale. Wspaniale. O. No to cieszę się. Więc to jest pieśń uwielbienia, pieśń nowego życia, która płynie od rana do Boga. Niech tak będzie cały dzień, słonecznie i w atmosferze uwielbienia. Dobrego dnia Wam życzę. No, papa kochani.